Nie byłam nigdy jakby osobą oszczędną, więc ARUM pokazało mi tą drogę, w jaki sposób można gromadzić kapitał. Jestem osobą, która już jest w małżeństwie i posiada dziecko, więc jakby to jest dla mnie alternatywa, żeby budować kapitał dla dziecka na przyszłość.
Dzięki ARUM ja de facto nie muszę się zastanowić, co mam robić, żeby tworzyć swoją niezależność finansową, bo jestem zbombardowany od rana do wieczora z przesłankami, że trzeba odkładać, oszczędzać, że trzeba tworzyć 8 kont, więc de facto najważniejsze w ARUM jest oczywiście osiągać pewne poziomy w karierze, oczywiście, ale samo bywanie z nami daje możliwość jakby utożsamiać się z filozofią, aby tworzyć własną niezależność finansową.
Podstawowe korzyści działania z ARUM to to, że każdy może dopasować czas pracy pod swoje możliwości, traktować to albo jako działalność dodatkową, ale również dochody pozwalają na to, żeby traktować to jako biznes numer jeden. To jest pierwsza kwestia, czyli tutaj strona finansowa. Oczywiście bardzo duży nacisk kładziemy na rozwój osobisty, rozwój menedżerski, umiejętności zarówno techniczne, jak i umiejętności zarządzania, umiejętności sprzedaży, umiejętności wystąpień publicznych, także bardzo, bardzo duży rozwój zawodowy, który oczywiście przekłada się później na wysokie zarobki.
To, co tutaj robimy, to nie jest tylko i wyłącznie wiedza na temat finansów, to nie jest tylko i wyłącznie zarabianie pieniędzy, ale też bardzo duży nacisk jest kładziony na rozwój naszych partnerów biznesowych.